Tak, i całe ciało, nie? Albo jak na każdym tą, y, zawsze jak jestem u babci, na Wszystkich Świętych, zawsze ci snap, że śpisz
W Szwajcarii dobrze spałam.
w Szwajcarii, okej.
No, tam spałam super, bo tam jest cicho i... No i klimat.
I'm here.
Ale dobre to ciasto. Może takie małe kawałeczki sobie pokrojone. Takie cytrynowe. Nas uspała, a sama teraz biega.
O, dzień dobry, witam YouTube.
Dzień dobry. YouTube wita Macieja.
YouTube witam Macieja. Możecie w komentarzach napisać Maciej.
W komentarzach napiszę, <laughs> napiszcie, cześć Maciej.
Cześć Maciej.
Dobry wieczór widzowie, witam Was na kolejnym wyjeździe aerialowym. Tym razem jest to taki wyjazd połączony aerial z pilatesem. E, teraz jest prawie dwudziesta trzecia i jesteśmy dzisiaj już po dwóch praktykach, po takim e, pilatesowym stretchingu, <laughs> bym powiedziała, i po jodze nidrze, czyli takiej bardzo relaksacyjnej praktyce. Już wykąpane, oczywiście z żonką. E, żona się jutro przywita, <laughs> bo już prawie śpi.
I tak, jutro czeka nas bardzo pracowity dzień, mamy bardzo napięty grafik. No i mam nadzieję, że wszystko Wam się tutaj spodoba, co pokażemy. Pokażemy, jak wyglądają te nasze praktyki. Będzie też ognisko, będzie sesja zdjęciowa, tak więc czeka nas dużo, dużo atrakcji. W naszym pokoju jak zwykle wszystko wszędzie. Żona zaparzyła nam poranną kawę.
<laughs>
<laughs> To się nazywa, kurczę, luksusik.
Ja tu jestem.
Jesteśmy po pierwszej porannej praktyce. Był to poranny energetyczny streching. Był tak energetyczny, że ja już nie mam energii na resztę dnia chyba. Znaczy nie no. Eee, zamęczyłam się totalnie, zapociłam się.
Fajnie, że ze mną pójdziesz na sałenkę.
Pójdę na sałenkę, tak, pójdziemy na sałenkę. Teraz szybki prysznic i lecimy na śniadanie.
Jesteśmy już po takich warsztatach totalnie aerialowych, po warsztatach na niskiej huście z relaksacją i teraz idę schować nasze soczki do lodówki i pora na zupkę.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely.
Nagranie imprezy.
No piękną mamy imprezę.
Napoczęte wino jest. Mamy co tofu z ogniska, z awokado, ale awokado jest przepyszne.
Kanapkę z tofu. Patrz, patrz, ja mam kotka.
Mamy koteczka, Boże, jaki jest słodziaśny.
On, on lubi, jak się tutaj miesza.
Mm.
O.
Bierzemy go. Kawusia. Tam się żona wygiba. Pomachaj. Jagódka nas ładnie tutaj rozciągnęła, przygotowała do dnia. O. Najpiękniejszych lat nie liczy nikt. Jak to było? Bo życie tak krótko trwa. Anny Jantar.
Tak?
Serek, cukinia.
Tak, tu jest cheddar. Cheddar, no, żółty.
Dobra, czyli zwykły ser.
Żółty.
Ja tam mogę.
Spóźnione, ostatnie, wszędzie. Wszędzie, zawsze, wszędzie.
No i teraz hop. Hop i siadaj się, dobra? No tutaj się teraz ten. Hop i nóżki do góry. Dobrze. Trzymasz się? O. O, no. Dawaj.